Cześć, tu Przemek z DrTusz. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wymienić tusz w drukarce atramentowej Epson XP-342. Zapraszam do oglądania. Sprawdźmy na początku, jak wyglądają poziomy tuszów w tej drukarce. Wybieramy Konfiguruj, poziomy tuszu, zatwierdzamy OK. I jak możemy zauważyć, poziom cyjanu jest niski, więc w tym odcinku go wymienimy. Wybieramy Zamień teraz. Otwieramy klapę drukarki i wybieramy przycisk Start. Czekamy, aż karetka z tuszami wyjedzie nam w miejsce pozwalające na wymianę tuszu. Po wcześniejszym rozpakowaniu i przygotowaniu tuszu wyjmujemy niebieski tusz stary i możemy montować nowy zbiornik. Usłyszeliśmy charakterystyczne kliknięcie, więc możemy zamknąć klapę. Drukarka poinformowała nas o wykryciu zamiennika. Klikamy OK, kontynuując i zaznaczamy opcję tak. Czy chcemy nadal używać tego tuszu? Sprawdźmy teraz poziom i cyjan jest pełny. Tak właśnie wyglądała wymiana tuszu w drukarce Epson XP-342. Po więcej takich materiałów wpadajcie na nasz kanał. Nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, jeżeli film okazał Wam się pomocny. Zostawcie po sobie subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!